Witajcie w kolejnym odcinku USCARS, samochody importowane z Ameryki. Jesteśmy dzisiaj na IAAI w Tampie North. I dzisiaj zaczynamy tutaj z Fordem Bronco. Jest to dość bardzo popularny samochód. Jest to 24 rocznik Forda Bronco. Numer 41712075. Jest to ciekawy samochód z tego powodu, że on ma tylko 3000 mil, a był tutaj bity w przód i tak samo lekko dostał w tył, zaraz wam pokażę. Ale tak, wszystko jest porozkręcane. Tutaj tylko jedna lampa została. Prawdopodobnie rzeczy są w środku. Tutaj jest bardzo mało szkoda. Widzimy tak, tylna belka na pewno dostała, bo jest złamana. Tak samo jako tutaj dostał. Mamy tak, tylna lewa lampa od strony kierowcy, tak samo jak tylny zderzak. Zobaczmy, czy się tutaj klapa otwiera. Jak zwykle mamy parę części w środku, ale nie za wiele. To są tylko plastiki do środka. Akurat śrubeczki dodali. Więc tak, jest ona lekko przesunięta. Tutaj mamy akurat dencika. Tutaj jest lekko przesunięta, tak jak pokazują. Ale to jest naprawdę minimalne, dlatego ona się tak nie chce do końca zamykać. Tutaj jak wejdziemy, zobaczymy. Nie będzie tutaj za bardzo widać, ale na zaczaski do końca nie wchodzi. Jak dostał tutaj, od razu przesunęło troszeczkę, tutaj widać linię, czyli ten błotnik lekko dostał tutaj w tę tylną ramę. Mamy tutaj zaznaczone dokładnie, gdzie jest szkoda. Więc tak to wygląda, zawieszenie, wszystko wygląda dobrze. To są te plastiki pozdejmowane, to będzie trzeba sobie... Pamiętaj, że będzie trzeba je prawdopodobnie zakupić. Mamy tutaj przód, sensor od dystansu jest. Prawdopodobnie tak samo tutaj jest do wymiany. Tutaj to, co trzyma te przednie wloty. One są prawdopodobnie elektryczne. Nie widzę tutaj, ale tutaj zazwyczaj w środku jest motorek. No i tak, cały przedni zderzak, grill. Tutaj mamy też szkodę. Przedni lewy błotnik. Ale tak, pokażę wam teraz go w środku. W środku jest naprawdę ładny. Pachnie dosłownie nowym samochodem. Startujemy sobie go. Wszystko się odpala, mamy duży wyświetlacz. Konik się pokazuje. Oczywiście mało paliwa. Ok. Tak to wygląda ten ekran. Wszystko działa, AC działa. Tak wygląda wyświetlacz. Tutaj mamy zmianę biegów. Mamy tutaj podgrzewane siedzenia, tak samo podgrzewaną kierownicę. Mamy tutaj różne tryby, co sobie możemy włączyć. No i oczywiście popularne, że w tych samochodach, tak samo jak w Jeepach, mamy tutaj do otwierania i zamykania szyb.
Dlaczego? Ponieważ dużo osób lubi sobie tutaj ściągać drzwi. Taki sposób jest, no bo wtedy mamy dużo mniej kabli do odpinania. Mamy tutaj po prostu wtyczkę i ściągamy drzwi do góry. Tak samo cały dach jest tutaj ściągany i w sumie zostaje ta rama biała, co tutaj widać, więc można sobie jeździć po prostu bez drzwi, bez tej tylnej tutaj jakby bagażnika, klapy, no nie wiem, jak to nazwać dokładnie. No tutaj od razu mamy głośniczki, żeby było radyjko, jak ściągniemy wszystko. Tak tutaj wygląda, właśnie mamy taki fajny kawowy z czarnym kolorem skórzane siedzenia. Żadne poduszki nie zostały wybite. Jak mówiłem, samochód ma jakieś 3000 przebiegu tylko mil, no to jakieś 6000 kilometrów. Jest dosłownie nówka samochód. Tutaj jest pokazana plakietka Built in Michigan, bo to jest w Stanach robiony samochód. No i tam tak on to wygląda. To jeszcze mamy ekstra tryby, możemy sobie trakcję wyłączyć. Tutaj widzę, że mamy naładowanie ekstra zrobione. Jakieś lepsze głośniki B&O. No i tak on to wygląda. Oponki, no jak mówię, nówki. Tutaj oprócz tych szkód to nic innego nie ma. Tak się otwiera. Mamy ten Easy Fuel, czyli bez korka wkładamy i tankujemy. Tylnego koła też brakuje. Prawdopodobnie wszystko pościągali, jak się samochód po prostu był w wypadku. Jeszcze jedną rzecz musimy pamiętać, że te owiewki, nie ma tych owiewek, to je trzeba dokupić, ponieważ są po prostu pościągane. No i tak jak mówię, lampa lewa to jest złamane. Rama wygląda no dosłownie niedraśnięta. Tutaj nie widzę żadnych szkód. Tak jak mówiłem, AC chodzi. Dobra, teraz przechodzimy tutaj do 22 rocznika Jaguara. Jak widzicie, to on jest tutaj walnięty w przód, a dokładnie dostał dołem. No, na pierwszy rzut oka tutaj wygląda, że jest ok, a tutaj jest takie lekkie pęknięcie. Jest przyklejony ten bumper, więc nawet nie mam jak otworzyć maski, ale lampa jest na pewno pęknięta. Dolny zderzak jest cały urwany, to są plastiki. Widzę, że sensory, wszystko takie z takich rzeczy są zachowane. Błotnik wygląda lekko przesunięty. No oczywiście maska, tak samo jak prawy błotnik jest przesunięty, czyli maskę cofnęło w tą stronę. Dlatego zawiasy i takie rzeczy na pewno są do wymiany. Nie będę tego otwierał, ale także trzeba zwrócić uwagę, że szyba jest pęknięta. Numer tego samochodu to jest 417 75048. Tutaj widzimy, że jest opona pęknięta. A szkoda, bo wygląda na prawie nową. W tyle tutaj nic nie zauważyłem innego złego. Tak samo jak prawa strona. O nie, wszystkie opony. Lewa strona i prawa strona.
Możliwe, że one są ok. Możliwe, że po prostu jak go tołowali, nie mogli go wrzucić na bieg lub coś w tym stylu. Niektórzy są tacy w Ameryce i po prostu spuszczają wszystkie opony. Teraz zobaczymy. Może być jakiś problem z transmisją. Battery low, please start engine. Ok, samochodzik odpalił. Teraz zobaczymy, czy on... Nie, normalnie wchodzi na bieg. Nie chcę go za bardzo ruszać przez tę oponę, żeby nie uszkodzić. Ok. No oczywiście mamy tylko ikonkę, że mamy wyrzucone poduszki, ponieważ tych poduszek jest trochę tutaj wyrzuconych, zwłaszcza głównie od kierownicy. I niestety od razu wyskoczyła od... Czekajcie, tylko tak wygląda ekranik tutaj. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj mamy od temperatury. Wszystko włącza, jak włączymy samochód. To jest zmiana biegów. Ale to chciałem powiedzieć, no. Tutaj jest walnięta poduszka, więc to wszystko będzie prawdopodobnie do wymiany, ponieważ to nie jest skórzane, to jest taki ala plastik. Taki ala plastik, to jest obszywane, ale to się składa tutaj z dwóch części. Tak samo idzie tutaj. Samochód jest dość dobrze wyposażony. Widzę, że ma lepsze głośniki. Ogólnie ma bardzo ładny środeczek. Jest to taki jakby latte, taki jasny brąz wpadający w krem. Tutaj właśnie ta poduszka została wywalona. Tutaj trochę włożę, żeby tutaj zobaczyć, czy coś tutaj jest ciekawego. Samochód chociaż przynajmniej odpala. Można go wrzucić w bieg. Oczywiście otwierane, zamykane. Z kluczykiem w ręku, nie trzeba, znaczy w kieszeni, nie trzeba po prostu mieć kluczyka wyciągniętego. Mamy tutaj zamykanie, włączanie. Akurat w bagażniku nic nie ma. Zobaczmy, co tutaj. O, akurat jest cała zapasówka, jakieś klucze. Ale o dziwo ten samochód nie widzę nigdzie na przycisk, więc on jest po prostu mechanicznie otwierany, zamykany. Tutaj z lewej strony to są jakieś plastiki w tyle. Tutaj mamy, widać jakby część nadkola zerwanego, dywaniczki. No i jeden tutaj z tych plastików, co idzie na, tak jak tutaj widzimy. Tak samo to jest chyba ten lewy, prawego chyba tam nie ma, ale zaraz sprawdzimy. A nie jest. Tak, czyli to jest tam lewy, on był akurat pęknięty tam, ale no tak on tu wygląda, jak mówię, plastiki od dołem dostał. Po prostu opony nie jestem pewny, czy są dobre, czy nie. Po prostu je spuścili podczas transportu. Wszystko oprócz przodu jest wszystko ok, naprawdę nie jest to duże uszkodzenie, tam ramy wszystko wyglądają jak najbardziej w porządku.
Prawdopodobnie tak samo trzyma chłodnica i kondensor. Dobra, to sobie podejdziemy do Mercedesa. Mamy 15 rocznik C-klasy, 150 tysięcy mil co prawda, ale jestem trochę zszokowany, ponieważ jest w dość dobrym stanie ten samochód. Jest on tutaj bity lekko w przednią lewą lampę. Zderzak jest tutaj lekko pęknięty i błotnik jest wklęśnięty, czyli do malowania. Nie myślę, że tutaj będzie trzeba cokolwiek wymieniać. Jeszcze nie zapomnijmy, tutaj jest lekko maska wgięta. Przedni zderzak, tutaj jest ok. No to samo z drugiej strony. Lampa akurat jest tutaj pęknięta i tutaj jest trochę obdarty właśnie ten błotnik przedni prawy. Tył wygląda ok, tutaj nie ma żadnych problemów. C300, tutaj tylko jest lekkie zadrapanie na tylnym zderzaku. Dobra, no tak on sobie wygląda w środku. No tutaj drzwi. No troszeczkę brudne, ale skóry są w bardzo dobrej jakości jak na ten przebieg. Mamy ten większy ekran. Odpalimy go sobie. 348 tysięcy mil. Nic się nie świeci. Samochód ładnie odpalił. Tutaj akurat mieliśmy notyfikację że trzeba zmienić klocki. No i przednia prawa poduszka ma jakąś tam malfunction, czyli może ona była już kiedyś wystrzelona, może nie. Trzeba było sprawdzić historię, ale to tak jak mówię, nasza drużyna wam wszystko od razu posprawdza i sprawdzimy, czy ten samochód jest, jaką ma historię. No, jakieś rzeczy, ale tak, ogólnie jest w bardzo dobrym stanie. To skóry nie są w ogóle zadrapane. Tutaj nic nie jest obdarte. Jedynie co tutaj to, a to jest dość typowe w tych samochodach, to już nie pierwszym się spotkałem. Ale tak, zobaczmy tutaj do tyłu, bo tył wygląda no prawie jak nowy, taka skarpetka jest. Mamy tutaj tył. No i jedna rzecz, co jest popularna w samochodach, zwłaszcza w ciepłych stanach typu Floryda, Kalifornia, to jest właśnie tutaj ten problem, ponieważ jest tutaj dość ciepło w większości czasu, no i po prostu ta podsufitka lubi opadać. Dlaczego? No po prostu klej zaczyna puszczać po jakimś czasie. Mamy tutaj podwójny dach. To będzie trzeba sobie zapamiętać, że to będzie trzeba po prostu wyciągnąć i wymienić ten materiał, bo to jest taka gąbka i na tym jest klej i po prostu ten klej z tą gąbką pod wpływem tego ciepła po prostu się zużywa i niestety to prowadzi do tego, że po prostu zaczyna opadać. Tutaj mamy ekran, czyli tamten, co jest włożony, jest po prostu aftermarket, czyli po prostu dokładany. No, tutaj mamy trochę brudu.
Ale radyjko tam wszystko działało, wyglądało na to. Ostatnim razem widziałem takie to zwiększone radio w C-klasie 63 AMG. One to chyba mają w standardzie. No ale widzicie, to jest po prostu dorabiane. Teraz tutaj akurat napotkałem Land Rovera LR4 HSE. Oczywiście widzimy od razu, że ma zawieszenie na powietrze. Jest odbity tutaj w przód. Ma dość niski przebieg, on chyba 79 tysięcy mil, czy jakieś 110 tysięcy kilometrów. Numer 420 381 44. Zaraz zobaczymy, czy odpala. Niby strona pisze, że chyba odpalał. Ale tak, dostał on dość typowo górą. No oczywiście obydwie lampy są pęknięte. Rama wygląda ok. No tutaj jest wszystko, to trzyma chłodnicę i takie sprawy. Jak mówię, cały przedni tylny zderzak na pewno do wymiany. Maska tak samo, ją złamało w paru miejscach. No jest na 100% do wymiany. Chyba że się znajdzie jakiś spec, co umie to naprawić, ale to istnieją tacy. Tutaj belka lekko została ruszona, więc nie wiem dokładnie, jak te ramy wyglądają. W sumie tutaj ciężko cokolwiek się dotegować, ale tutaj mamy wtyczkę. Na tej wtyczki jest sensor, a ja tego sensoru nie widzę, więc prawdopodobnie tutaj go będzie brakowało. Zaraz zobaczymy, czy jest w środku. Odpalimy go sobie. Muszę naprawdę tutaj uważać, nie chcę nic uszkodzić. Wiecie co, z drugiej strony wejdę. Poduszka poszła, tak samo od kierowcy, więc tylko że ta jest skórzana. Nie jestem pewny, no i słyszałem o tym, że są serwisy, co po prostu mogą to wygenerować, ale to ja nie jestem pewny. My w Ameryce na przykład nie możemy regenerować poduszek i musimy je od razu wymieniać i kupować nowe. Czy on odpala? Prawdopodobnie odpala. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy, czy on się w ogóle podniesie. No ale tak wygląda środek. Jasny środek. 70 chyba 9 tysięcy mil. Pasy są zablokowane, bo już widzę. Dobra. Zobaczymy, czy on odpala. No, pali, pali. Ale tak, odpala się. Słychać od razu, że pompka zaczyna pracować, żeby podpompować zawieszenie. Nie wiem, czy ona się napompuje, on musiał trochę pochodzić. Ale tak, samochód działa, tam się za bardzo nic nie świeci. Mamy tutaj ten ekranik, mamy tutaj te zmiany trybów na różne typu na śnieg, jak zjeżdżamy z górki. Mamy tutaj wajchę do skrzyni biegów, typowo na Range Rovery, Land Rovery. Mamy tutaj ten podłokietnik. I tak to wygląda. Zaraz zobaczmy tył. Zobaczmy, czy w ogóle jakieś tam części schowali. Mamy tutaj właśnie tylne, skórzane, porządne siedzenia. Ale tutaj niestety w bagażniku nic nie widzę takiego, oprócz wycieraczek. Ale mamy podgrzewane tylne siedzenia. To dość wysoki standard tego Land Rovera.
Ale jeszcze przejdźmy tutaj do przodu i zobaczmy, jak to wygląda z góry, ponieważ tutaj jest jedna ciekawostka, którą mogą ludzie ominąć po prostu. No to będzie do wymiany. To jest całe normalnie wyskrobane i tak jak mówiłem, podsufitka już zaczyna opadać. Tam w tyle akurat nie widać za bardzo, ale tam też już zaczyna opadać, więc prawdopodobnie samochód stał dużo na zewnątrz. No i tak on to się prezentuje. Lampy do wymiany, tak jak mówiłem. Nie chcę za bardzo tych drzwi otwierać, ponieważ już czuję, że więcej otworzę, to już zrobię więcej szkód niż są. I jeszcze mamy ciekawostkę, bo tu mamy regulowany cały tył. Możemy sobie zwiększać i zmniejszać po prostu nawiewy, zimne, ciepłe powietrze na tył. No, a tutaj w tyle nie ma żadnych problemów. Jest to ładnie zadbany ogólnie samochód. Mamy tak jeszcze sensory do cofania. Prawdopodobnie sensory są też z przodu. Nie zauważyłem. Nie popatrzyłem za bardzo. Ten zderzak jest zmiażdżony. Nie widzę za bardzo dziur. Ale on... Tak, są. Są, ale ich nie ma, więc trzeba sobie to pamiętać. Tutaj mamy też spryskiwacze do lamp. Tam gdzieś są w tyle. A tu jest pourywane, są niektóre kable. To ciężko się cokolwiek dostać do tego samochodu. Mamy taką C-klasę z 2017 roku. To jest numer 42060841. I o tak, zaczynając od tyłu, tutaj jest lekkie wgięcie. Nie wiem, czy to na kamerze pokażę. O tak, widać bardzo dobrze. To jest jedna szkoda. Poduszki są wywalone. Przód dostał. Przednia lewa lampa pęknięta. Przednia prawa lampa wygląda ok. Nie wygląda, że była pęknięta. No dostał zderzak. Mam tutaj troszeczkę tutaj wgięcia. Widać nawet, że lakier popękał. Gwiazdy brakuje. Tutaj też maska lekko dostała, jest zagięta. Błotniki wyglądają ok. Tutaj nie widać, żeby one były ruszone. Nie była to jakaś wielka kolizja, to jest na pewno. Lewy tak samo. Tutaj troszeczkę odstaje, no bo tutaj widać, że jak maska dostała, to ją przesunęło, że ona wchodzi na ten błotnik prawy. Standardowe felgi Mercedesa, jest to coupe akurat, więc to jest dwudrzwiówka. Ok, szyba się obniżyła. No niestety nie widzę, żebym mógł wsiąść do niego i go odpalić. No niby on powinien odpalać, ale wszystkie mamy poduszki wywalone. Zobaczę, czy z tej strony dam radę. To jest strasznie mało miejsca akurat, gdzie ten samochód się znajduje. Ale tak. Poduszki są wywalone, ale tylko od strony kierowcy. Mamy tutaj tak, kurtyna.
Czyli to znaczy, że podsufitka jest lekko złamana. Ciężko to tutaj widać, to jest mały samochód trochę. Od kierownicy i od nóg. I tyle. Akurat, no oczywiście pasy zablokowane. Samochód w środku ogólnie wygląda ładnie. Jest tutaj dość brudny, więc wygląda, jakby tutaj szyba czy coś było otwarte. Lepsze głośniki, podgrzewane siedzenia. No i tak wygląda środeczek tej C-klasy. Ale tutaj akurat nic nie ma ciekawego. Zobaczmy, czy akurat ten model, no. Niektóre te Mercedesy już właśnie, te nowsze, nie mają w ogóle zapasówek. Dają po prostu taki gaz do wbijania. No, tam się otwiera, minimum 91 oktanów. I tak to właśnie strasznie brudne są te samochody. No, na tej aukcji to, jak widzicie, wszędzie jest piasek, wszędzie jest po prostu, jeżdżą tymi tirami tutaj, przesuwają te samochody. I wszystkie te samochody się kurzą. Normalnie wszystko tu jest, cokolwiek nie dotkniesz, zwłaszcza jak jest okno otwarte. Akurat będziemy zakończać ten odcinek na BMW X6, która jest tutaj bita w przód. 419 19309. Jest to 21 rocznik. Widzimy, główna szkoda jest w tył, ale chciałbym po prostu zwrócić uwagę, że tutaj tylna klapa też jest lekko draśnięta. Tak się oto prezentuje tył, na wysoki standard. Mamy czujniki cofania, tak samo sensory na to, czy ktoś jest w naszym martwym punkcie. Wam od razu pokażę środek i przejdziemy na końcu na szkodę. Fajny właśnie czarny z takim kremem, kontrastowy kolor. Oczywiście mamy skóry. Tutaj sobie go teraz odpalimy, ponieważ samochód powinien odpalać. No i chyba mam słabą baterię. Ok, nie, odpalił bez problemu. Na początku miał jakieś zawahanie, check engine się świeci, nic nie terkocze w silniku. No ale go zgasimy. Więc mamy tak, podgrzewaną kierownicę, kierownicę w M-Package'u, M-Package ogólnie tego samochodu. Mamy wyższy standard niż zwykłe X6. Mamy tutaj, zobaczmy, czy akurat tutaj ktoś ma ustawiony język na hiszpański. Zobaczmy, czy mogę Wam pokazać te kamerki, bo on ma kamerki te 360 stopni, Full LCD ekrany. Bardzo fajny jest to ten kontrast tego, tutaj tych plastików, co zrobili. Tutaj mamy w tyle parę rzeczy, to właśnie teraz sobie popatrzymy. Co my tutaj w tyle mamy?
O, nawet tutaj patrzcie, jest ładowarka na USB i tutaj chyba prawdopodobnie można włożyć monitorki. Tak, czekajcie, bo nie widać dobrze. O, monitorki sobie można włożyć na tylne siedzenia. Tylne siedzenia też są podgrzewane. Tutaj mamy regulację na tył. No i mamy mnóstwo, mnóstwo rzeczy w tyle. Mamy zderzaki, błotniki, mamy te nadkola, znaczy nie nadkola, tylko na błotniki te plastiki. I mamy mnóstwo innych rzeczy tutaj. Tworzymy sobie tutaj właśnie tylną klapę. No i tak, mamy tutaj cząstki właśnie jak widzicie lamp. Tylko patrzę, bo to ważne w tych lampach jest to, bo one wszystkie są z modułami. No tutaj mało cokolwiek widać. Wszystko porozwalane, no ale błotniki mamy. Tutaj części do zderzaka i błotników też są. Mamy tutaj na przedni grill, ale jest to złamane. I tyle. Wygląda na to, że jest tylko przedni lewy błotnik i tam ekstra właśnie jakieś dodatki do przedniego zderzaka i na plastiki, cząstki jakiejś lampy. Nie wiem której, lewej czy prawej. Tak wyglądają siedzenia w tyle. Bardzo ładnie. Żadne poduszki nie są wybite. Podsufitka jak najbardziej nawet nie jest ruszona. Teraz wam pokażę tutaj. Tutaj siedzenia od pasażera. Mamy duży szyberdach panoramiczny. Tutaj żadnych uszkodzeń, żadnych nie widać. To troszeczkę jest brudny. Tak jak wcześniej wspomniałem, że to wszystko się strasznie brudzi, ale nie ma tragedii. No ale tak, przedni lewy, przedni prawy, błotnik, maska niby jest lekko draśnięta. Tutaj widać bardziej z tej strony, właśnie tutaj. Miał kolizję przednią. Tak, belka wygląda ok, chłodnice są ok. Tak samo te wszystkie radiatory, kondensory, wiatraki, tutaj nic nie zostało ruszone. Tak samo kable wiszą, czyli wszystkie dosłownie sensory, wszystkie, ja nic w bagażniku akurat nie widziałem, więc trzeba się nastawiać, że będzie trzeba to wszystko kupić. I tutaj jest X pomalowany. Prawdopodobnie, ponieważ ona nie jest uszkodzona, tylko jest po prostu zadrapana w niektórych miejscach, ale oponki nowe, Pirelli Scorpion Zeros, lewa, prawa strona, prawie nówki opony. I tak, tutaj rama nie widać, żeby była cokolwiek draśnięta. I tak, bo mi się tutaj wydaje, że tak, okej, no to tak, zaczniemy sobie tutaj od silniczka. Tutaj nic nie widać, żeby było draśnięte, nic nie jest przesunięte. Wszystkie plastiki są ok, wszystkie chłodnice są ok, wiatraki są ok, zbiorniczek jest ok. W zbiorniczku brakuje płynu, czy tu jest po prostu woda?
Zobaczmy. Nie, no po prostu ktoś wodę tutaj wlewał. No jest to troszeczkę poniżej minimum, ale woda się trzyma. Główna szkoda to tak, lewa strona wygląda, tutaj jest złamane. Czy pomyliły stronę, sorry, bo to jest akurat fabrycznie. Więc jak on tutaj dostał, złamał tą ramę w tą stronę, maska poleciała. Dlatego mamy tutaj oznaczenie, że mamy gap, czyli po prostu ta maska naleciała na prawy błotnik. Ale tak, trzeba się przygotować, że to będzie do naprawy, bo tutaj jest złamane w tych dwóch miejscach. I w sumie to tyle, bo główne ramy wyglądają na prościutkie. Belka prawie w ogóle nie dostała, on prawdopodobnie górą trochę dostał. Tu jest pęknięty ten brakiet, ale nie do końca, bo on jest metalowy. Czyli prawdopodobnie jest on do naprawy. Tutaj tak samo. No jest dużo rzeczy porozbieranych, więc musicie się nastawiać, że na 100% będzie rzeczy brakować. Więc przedni zderzak, przednie grille, silnik mechanicznie ten samochód nie ma żadnych problemów. Lampy, tutaj brakuje paru rzeczy. Myślałem, że tutaj chłodniczki idą za pierwszym razem, no ale dlaczego by miały iść te chłodniczki, jak tu żadnych nie ma w ogóle kabli ani nic. Prawdopodobnie to jest zrobione, że jak masz X6M, tam są wtedy chłodniczki, a po prostu standardowo i tak do wszystkich dają. Nie ma żadnych większych problemów, tylko tak jak mówiłem, tutaj ten przednia lewa rama, górna, ale główna rama tutaj jest ok. Chciałbym podziękować za dzisiejszy odcinek. Jakbyście mieli jakieś pytania, to zawsze miło poczytać w komentarzach. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć jeszcze. I pamiętajcie najważniejszą rzecz, jakbyście mieli jakieś samochody, co byście chcieli kupić i sprowadzić, to zawsze wysyłajcie maila, piszcie, dzwońcie do nas w USCARS. My wam wszystko pomożemy od początku do końca, pod same postawienie pod dom. Będzie to bardzo łatwy proces, nie będziecie musieli nic robić, my wszystko za was zrobimy. I zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.